Cześć, ja nazywam się Ola Fijał, a wy znajdujecie się na kanale TurboSztos. Intro. I słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie o moim samochodzie. Ja już taki kiedyś nagrałam i nazywał się on Czego nie wiecie o moim samochodzie i będzie prawdopodobnie tu, tu albo w opisie tego filmu. A teraz będzie druga część i stoję na tle B M ki, ale ten film nie będzie o B M W E czterdzieści sześć, tylko o moim Nissanie. A druga część będzie dlatego, że niby samochód ten sam, ale dużo rzeczy w nim się zmieniło, bo tamten film był w dwa tysiące siedemnastym, co po około trzech latach się w nim zmieniło. Co się nie zmieniło na pewno w tym samochodzie, to samochód. Badam bumc. Jest to nadal Nissan S trzynaście dwieście S X. Zmieniło się wizualnie oklejenie. E, taka ciekawostka, że to oklejenie na zawodach było tylko raz i była to Gymkhana Grid. Dwa lata temu, w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Po tej, po tej imprezie mój samochód po prostu odmówił posłuszeństwa, silnik się rozwalił i od tamtej pory tym samochodem nie jeździłam. I to oklejenie, mimo że było widziane tylko raz, będzie w tym roku zmieniane również. Jakie ono będzie, to zobaczycie później. Możecie wchodzić na mojego Instagrama, który pewnie gdzieś tutaj będzie i tam na pewno zdjęcia lub jakieś początkowe projekty pojawią się wcześniej, więc jak jesteście ciekawi, to zapraszam. I tyle w sumie o wizualnych, no bo co, oklejenie, samochód jest ten sam, fele te same, oponka różnie w zależności od y, zawodu, ale raczej Westlake. Czasami wjeżdżam w Achillesa dwa sześć pięć, a czasami, mam nadzieję, że teraz częściej będzie Achilles dwa osiem pięć, bo ten samochód akurat już go podniesie, bo z B M ką jest mały problem. Postaram Wam się pokazać jak najwięcej, co się zmieniło w tym samochodzie, ale jest trochę teraz rozebrany, jest włożony już silnik, ale niektóre rzeczy powiem Wam później, że się zmieniły, ale i Wam ich nie pokażę, bo są odłożone do pudełeczek, żeby je zamontować w momencie, kiedy auto będzie już wyjeżdżało. Trochę będzie w nim nowości. Okej, świetnie. Jesteście jeszcze tutaj, czy już usnęliście? Nie? No to wjeżdżamy. Nieważne. Uuu, tak. Jedna z większych zmian, jaka zaszła w tym aucie, która popchnęła nas, żeby robić jeszcze inne zmiany, ponieważ mieliśmy trochę czasu na przemyślenie tego wszystkiego. No ale zacznijmy od tego, że zmienił się silnik.
No żebyśmy wiedzieli rano, to byśmy go w ogóle nie ruszali, a był kompletny jeszcze.
Ola, co przyszło?
Samochód.
Bo ja chciałam silnik z Mustanga, a dostałam całego Mustanga.
Idź teraz, wyciągaj teraz silnik.
Czad, co? No to?
No. Ja będę klucze podawał.
Dobra. Uh, już.
Szybka jesteś.
Bardzo było to męczące, ale udało się. Pięciolitrowy silnik z Mustanga, V osiem, tak zwany Coyote. Pewnie zastanawiacie się, co jeszcze będzie z tym silnikiem, więc kompresor Vortecha, a tu kiedyś będzie intercooler. Tak się stanie. Tak. To nie jest zmiana z teraz, bo e, miałam to już wcześniej, tylko nie było tego na tym poprzednim filmie. Miałam to już od dłuższego czasu, e, prawdopodobnie około dwóch lat, a na pewno roku. I to jest sekwencyjna skrzynia biegów Samsonasa. Siedzi. Kolejną zmianą w środku, teraz akurat jest wyjęty, tak jak mówiłam wcześniej, jest odłożony bezpiecznie, żeby się nie zakurzył i żadne drobinki tutaj warsztatowe się do niego nie dostały, żeby się nie uszkodził. Ale już miałam wcześniej EcuMastera, EcuMastera, EcuMaster, urządzenie firmy EcuMaster.
Flamaster?
Wiecie, o co chodzi. Tylko że miałam tablet, a teraz dodatkowo będę miała wyświetlacz EcuMaster w swojej kabinie. Bądźmy poważni, tak? W sensie ten kanał jest mega poważny, ludzie nie są przyzwyczajeni tutaj do głupich żartów. I co dalej? Patrząc na tamten film, to hamulce ogólnie bez zmian. Rocket Bunny w wersji tu to osiemnastki, Felga Japan Racing, a opona to Federal R S R dwieście piętnaście na czterdzieści.
To jest to samo. To samo.
Chyba nie mam już Federala. Nie widzę stąd. Wiem, ale chyba, chyba będzie wjeżdżało Toyo?
To ja?
No.
Okej.
Chyba. Z przodu i z tyłu mamy zawieszenie I S C w wersji drift. I z przodu dodatkowo mamy zwrotnicę firmy Weissfab. No, czyli się, czyli to się nie zmieniło. Musiałam sprawdzić na filmie, ale zwrotnice i wahacze dalej są firmy Weissfab. Układ paliwowy jest przerobiony, jak widzicie, nie ma go. W tym roku jeździmy na powietrze. Padł mu powietrze. Nie, a tak naprawdę e, będzie on dostosowany do jazdy na alkoholu.
I tak jak widzieliście na unboxingu, będę miała też nowe sprzęgło i będzie to marki Extreme e, Performance Clutch. Będzie ono dwutarczowe, ceramiczne o średnicy dwieście trzydzieści milimetrów. Dzięki zastosowaniu dwóch sztywnych tarcz ceramicznych zestaw spokojnie wytrzyma warunki pracy, jakie występują podczas przejazdów driftingowych, gdzie przez kilka chwil sprzęgło jest poddawane ekstremalnym obciążeniom. No to idealnie się sprawdzi w moim aucie. Zestaw ten zawiera też wyczynowe lekkie koło zamachowe, które potrafi przenieść moce grubo ponad tysiąc koni, co oznacza, że to będzie też idealny produkt do naszej Supry. A jeśli chcecie odcinek z Suprą, to zostawcie łapkę w górę. Co prawda taki odcinek już był, wiem, ale nie był on aż tak dokładny, jakbyśmy chcieli i też się w niej dużo zmieniło, a przede wszystkim nie zrobiliśmy z nią testów jazdy, nie pokazaliśmy, jak się prowadzi i tak dalej. Także jeśli chcecie, zostawcie łapkę w górę albo napiszcie komentarz pod tym filmem. Dawaj Suprę! A oczywiście ten pierwszy film z Supry znajdziecie w opisie tego filmu. Są jeszcze dwie rzeczy, których nie widać. Z chłodnicą chłonu. Muszę czasami przybiksować po prostu. Mama mnie zapisała do logopedy. Są jeszcze dwie rzeczy, których nie widać. Elektryczno-hydrauliczne wspomaganie z chłodnicą płynu i chłodnica oleju silnikowego z Akusump. A teraz przechodzimy do ostatniej rzeczy, ale nie najmniej istotnej, chociaż kiedyś myślałam, że to nie jest tak istotne, żeby posiadać to w samochodzie, ale odkąd zamontowaliśmy to w mojej B M C, to nie wyobrażam sobie, żeby nie mieć tego w driftowozie. I jest to Winters. Moi drodzy, na dzisiaj to już wszystko, więc jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco. I jeśli chcecie zobaczyć testy tego auta, to napiszcie o tym w komentarzu, a ja to po prostu zrobię. I nie zapomnijcie, żeby obserwować mnie na innych moich social mediach, bo tam też dużo się dzieje. I do zobaczenia. Cześć! Mam skrzynię biegów e... Samsonasa.